Hej, hej, miło Cię widzieć. Mieliśmy tu już na EmporioLife cały cykl o bogactwie. O bogactwie i o energii pieniędzy. I znowu postanowiłam w tym tygodniu zrobić taką powtóreczkę. I zapraszam już do tego cyklu, który był w drodze do bogactwa, który rozpoczyna się tu na naszym kanale od publikacji o hashtagu sto dwa i ciągnie się aż do hashtagu sto dwadzieścia cztery. Znajdziesz tam pogaduchy, rytuały, małe jedno ustawienie i medytację. Starczy w wyszukiwarkę na YouTubie wpisać EmporioLife hashtag sto dwa i po kolei te wszystkie hasztagi aż do sto dwadzieścia cztery, aby się Wam ten cykl po kolei otwierał. Ale były też wcześniej medytacje temu poświęcone i bardzo fajne one były, więc chciałabym Cię do nich też odesłać, ale ponieważ nie numerowałam wtedy ani pogaduch, ani medytacji, to żeby Wam ułatwić znalezienie tamtych wcześniejszych z poprzedniego roku, to umieścimy tu pod publikacją w opisie linki do tych publikacji, żeby łatwiej Wam było z nich skorzystać, bo wydaje mi się, że warto. Dzisiaj w pogadusze taka mała powtórka z uczuć i energii, które nam towarzyszą, jak myślimy o finansach, który, które nami wręcz targają, które odczuwamy braki, również te finansowe. A kto nas jeszcze nie zna, to zapraszam tu, tu pod filmik do różnych informacji i znajdujących się tam linków. Zajrzyj też do społeczności, bo tam znajdziesz cenne informacje między innymi o synchronizacji kwantowej i o tym, jak ją zamówić. A teraz posłuchaj. Czy zauważyłeś, że są osoby, które można by powiedzieć przyciągają to, co chcą? Są jak magnes dla dobrych rzeczy. Czy to obfitość finansową, właściwe i chciane relacje, rzeczy materialne, czy sukces. Wszystko im się tak jakby udaje, jakby przychodziło samo. A nawet jak te osoby spotka jakiś problem, to ekspresowo go rozwiążą i dalej idą przez życie ku następnej przygodzie, zakończonej kolejnymi osiągnięciami.
Jeżeli jesteś uważnym słuchaczem tego kanału, to już wiesz, że tego można się nauczyć i tak naprawdę wszystko sprowadza się do odpowiedniego podejścia, no i wiedzy. osiemdziesiąt procent tego, co jest sukcesem, to twój sposób myślenia, a reszta, czyli dwadzieścia procent, to działanie. Dlaczego więc doświadczenie trudności z pieniędzmi jest uniwersalne dla prawie wszystkich ludzi? Jakie niezbędne warunki musisz spełniać, aby żyć w obfitości finansowej? Jaką nową rzeczywistość powinieneś sam sobie stworzyć, by żyć w obfitości? I dlaczego to jest tak ważne? No i jak pracować nad tą obfitością finansową? Tak naprawdę to dobrze, żebyś odpowiedział sobie na pytanie, dlaczego do tej pory samemu sabotujesz swoje wysiłki. W piątek po dzisiejszej pogadusze w medytacji, która będzie opatrzona hashtagiem sto pięćdziesiąt cztery, poznasz konkretne ćwiczenia w postaci medytacji, dzięki którym odkryjesz, jak twoje środowisko, rodzina, przyjaciele, klasa społeczna ukształtowały twoją historię finansową. Odkryjesz i przełamiesz swoje ograniczające przekonania, słuchając medytacji i przywołując na moment problem, by go z lekkością i łatwością odrzucić, usunąć. Dostaniesz medytację jako narzędzie, z którego możesz skorzystać w każdej chwili, gdy pojawia się jakiekolwiek wyzwanie finansowe. Ja tak robię. Zrób ten krok. Dołącz do tych, którzy spokojnie i z rozwagą, odpoczywając wręcz przy tym, usuwają swoje problemy. Ale uwaga! Pamiętaj, nic się nie zadzieje, jeśli ty nic nie zrobisz. W tych pogaduchach i medytacjach tu na naszym kanale EmporioLife często przyglądamy się umysłowi po to, by zrozumieć, jaką moc ma to, w co wierzymy. Umysł posiada zdolność wywoływania w naszym życiu dokładnie tego, o co się prosi. Bardzo często w trakcie kryzysów ludzie zapominają, że sami prosili o pojawienie się tego, co teraz musi być uzdrowione. Prosili, choć zupełnie tego nie chcieli.
Prosili, bo się martwili, a to już wiesz, że nie jest dobre uczucie. Prosili, bo skupiali się na brakach, na energii niedostatku. A to też już wiesz, że prowadzi wyłącznie do przyciągania niechcianego. Prosili, bo nie umieli inaczej. W dużej mierze dotyczy to właśnie naszych finansów. Dlatego nic, co ma miejsce w naszym życiu, nie jest ani pomyłką, ani błędem i wszystko zawsze da się wyprostować. Dzieje się dokładnie to, co musi zostać wydobyte, bo sami to zaprogramowaliśmy lub zaakceptowaliśmy schematy, w które nas wtłoczono. Trzeba się temu przyjrzeć, zrozumieć, poddać, umieścić w nowym kontekście, uzdrowić, wybaczyć, bo nasz wewnętrzny wzrost finansowy to często początek tego, co będzie działo się na zewnątrz. Bardzo często wiedzie przez zmagania z trudnymi momentami, z nieciekawymi doznaniami, które są ukryte w naszej podświadomości. To zmusza nas do zaakceptowania istnienia tej ciemnej strony, choć mamy tendencję do spychania w niepamięć tego, co nam niewygodne, ale to się zawsze mści. Spychamy też w niepamięć to, co szkodliwe. Ale dzielenie tego włosa na czworo i zbyt wielkie rozpamiętywanie też nam nie służy. Poczujmy w sobie ten obraz najbardziej przez nas nielubiany, ale nie pielęgnujmy go. Potrzebujemy to wyłącznie, by stawić temu czoła i móc grzecznie, ale też stanowczo zmienić program na dobry. Zaczniemy niewinnie, ale jakże potrzebnie od wybaczania sobie bądź innym wdrukowanych, niechcianych finansowych schematów. Zapewniam, że poprowadzę cię przez to i że jest to jak wszystko proste. I zrobi miejsce na nowe potrzeby czy pragnienia, na chęć dobrobytu, chęć rozwoju, a ta chęć zrobi miejsce na spełnienie. To naturalne i oczywiste, że chcemy, by wiodło nam się lepiej.
Początkowo, gdy rzucamy się w wir napraw i rozwoju, to to nas motywuje do lepszej i cięższej pracy. Wszystko nas wtedy motywuje, ale często tej pracy zaniechamy. Trzeba wtedy zamiast mieć to sobie za złe, po prostu zacząć od nowa. Szkoda czasu na robienie sobie wyrzutów, bo przecież gdybyś mógł, postąpiłbyś inaczej. Wróć po prostu na dobre tory i wtedy bardzo szybko pojawią się wyniki. Możemy je potem analizować, porównywać, sprawdzać, ale nigdy nie należy się frustrować, porównując się z innymi obcymi oraz z tym, co na zewnątrz. Porównujmy to, co mieliśmy, z tym, co mamy, co możemy mieć. Starajmy się kopiować własne dobre wzorce, bo takie przecież też mamy. Zostawmy czyjeś wyniki. Oni mają własne, z reguły zupełnie odmienne od naszych uwarunkowania. Pracujmy nie ciężej, ale lepiej, a wyniki będą zadowalające. Nie złośćmy się na siebie, bądźmy dla siebie dobrzy, kontrolujmy wyłącznie siebie, bo tylko gdy wzrastamy od wewnątrz, gdy podnosimy swoją wibrację, gdy sami dla siebie stajemy się lepsi, możemy odpowiednio oddziaływać na nasze otoczenie. Wytwarzamy w ten sposób nawyk, który przerodzi się w zdrowy przymus wygenerowany od środka. A to będzie doprowadzało zamiast do rozdrażnienia i poczucia niesprawiedliwości, do przełączenia się na dobre rzeczy. Nie pogrążajmy się we własnym cierpieniu, które sami sobie stworzyliśmy. I to na ogół z bardzo pozytywnych powodów, bo z chęci bycia lepszym. Nie męczmy się, przejdźmy do działania. Do działania, gdzie nic nie będzie budowało oporu. Przejdźmy po prostu do medytacji. Medytacja da ci poczucie, że sam jesteś źródłem swojego szczęścia. A skoro tak, to właśnie ty, nikt inny, masz klucz do swojego wyzwolenia z obecnych problemów. Wystarczy rozpoznać krótko te problemy i poddać się uwalniającej mocy medytacji, wybaczania i wdzięczności, aby uwolnić się od tego wszystkiego. Wymaga to tylko krótkiego uzmysłowienia sobie problemu i przejęcia pełnej odpowiedzialności za swoje wybory, decyzje i motywacje. Jak zawsze wszystko, całe twoje wyzwolenie, od finansowych problemów również, leży w twoich rękach.
No i na zakończenie jeszcze raz przypominam, ja tu dla ciebie mogę zrobić wiele, ale nic nie mogę zrobić za ciebie. Zapraszam więc do tych pogaduch o bogactwie, pieniądzach, ich energii, obfitości, które już tu są na naszym kanale EmporioLife. Słuchając ich, wiele zrozumiesz. Część publikacji wymieniłam we wstępie, resztę podlinkowaną znajdziesz w opisie tego filmiku. Zapraszam także na tę medytację o hashtagu sto pięćdziesiąt cztery, która ukaże się za trzy dni, a w niej nowe, ciut inne podejście do uzdrawiania osobistej sytuacji finansowej. Najlepiej przerobić po kolei wszystko, bo nigdy nie wiesz, co w danym momencie będzie dla ciebie najlepsze. W różnych momentach życia przemawiają do nas inne motywacyjne pogaduchy i inne medytacje. Jak posłuchasz różnych, to trafisz na swoją i wtedy z tą wybraną pracuj dłużej. I niech nam się darzy, bo przecież wszyscy chcemy żyć pięknie, spokojnie i dostatnio.